Instalacja się zakończyła. Tutaj wyczytujemy, że wszystko jest w porządku. Jest takie słowo success. Dążymy już do końcówki. No i to jest końcowy komunikat. Zamykamy te programy i postaramy się teraz do nich dojść. Zobaczymy, czy one nam się pojawiły w aplikacjach. Czy one nam się tu pojawiły? Jest. Widzi pan? To jest ikonka serwera tego podstawowego, a to jest tego serwera, którego zarządzamy. My zrobimy coś takiego, że klikniemy na nim prawym paskiem i przypnij do ekranu startowego zrobimy, tak? Będziemy mieli to w postaci dużej ikony. Przestawimy ją sobie tutaj w nasze najważniejsze miejsca. Dużo, no, bo będziemy sobie klikać na to, tak, gdzieś. I teraz tylko dla przykładu kliknę na to i zobaczy pan, jak wygląda. I zresztą my się będziemy teraz jeszcze przez chwilę w tym menedżerze zarządzania bazą SQL poruszać, tak? I tu pierwszy raz oczywiście będziemy musieli wpisać nazwę tego. Z małej litery była nazwa komputera Asus.
Z małej.
Asus. I tutaj nie pamiętam, ale chyba skośnik tak. Asus. I tu piszemy S Q L X P R S SQL Express. I to spróbujemy go od razu połączenie uzyskać. No i uzyskaliśmy, tak? Ale zrobimy jeszcze to ponownie. Znowu się rozłączymy, taką ikonkę. Druga ikonka służy do ponownego załączenia bazy. My teraz z kolei już zrobimy z autentyfikacją, SQL Server autentyfikacja, tak? I tu wpiszemy te dwie rzeczy. To, co w czasie instalacji żeśmy wskazali, że to będzie login SA, czyli nie będę się wgłębiał i nie jest to istotne, to wynika z tego, że SA to jest System Administration, czyli użytkownik o pewnych ważnych uprawnieniach, tak? No i to hasło RFID. I tu damy sobie ptaszek, żeby nie korzystać. I tutaj on krzyknął komunikat, nie mogę otworzyć. Ja to zrobiłem specjalnie, żeby pokazać, że jest kilka rzeczy, które trzeba tu w tym komputerze skonfigurować przede wszystkim, żeby on chciał wejść do tej naszej właściwej bazy. Tej naszej bazy tu ciągle jeszcze nie ma, prawda? Więc musimy wejść zwyczajną drogą na razie, jak ogólnie do bazy, żeby ją ustawić i dopiero można będzie korzystać I teraz proszę bardzo, bazy zmieszczą się oczywiście w database, w danych bazowych, tak? Klikamy sobie na plusika i patrzymy, czy w ogóle coś tu jest. Nie ma żadnej bazy, prawda? No nie ma bazy w tej chwili. Zaraz spróbujemy ją otworzyć. Klikamy prawym przyciskiem myszy na nazwie database i wchodzimy do, jak gdyby stwórz bazę danych na podstawie posiadanych danych, tak? I teraz jak pan chce ją nazwać, panie Piotrze, tą bazę swoją już teraz?
Pozytywne emocje.
A nie, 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 bez przesady.
Za dużo.
<laughs> Za duże. Emocje już. Fajnie by było, ale nieistotne. To nawet ze względów reklamowych, bo to się aż tak znowu nie będzie pokazywać. Czyli ta przyszła nasza baza pojawi się tu, ale na bazie czego to robimy? Robimy to na podstawie pliku, który jest gdzieś schowany. My go postaramy się znaleźć. On nie musi, tu nic nie ma. Widać, że pusto jest w tym pliku, który wcześniej w czasie instalacji pokazywałem. Natomiast znajdziemy to miejsce, gdzie pan w ogóle ma te pliki. Gdzie pan ma, pod jaką nazwą?
Pomiar czasu. W pulpicie to.
Pulpit muszę być. Muszę być na pulpicie. A jak tu się na ten pulpit wchodzi? Ha. <laughs> Na pulpicie. <laughs> A może pan wejdzie na pulpit? Gdzie tu wejść na pulpit? Bo ja wiem, że taki plik istnieje.
Ja też, <laughs> ale nie pamiętam.
Document settings.
Może to.
Nie, tu nie ma. Nośmy się trochę zakapućkali.
No to może przekopiować szybko.
No dobrze, ale skąd? Jak go pan tu nie ma, ja musiałbym swojego pendrive'a wsadzić, tak? Dobrze, to inaczej zrobimy. Zrobimy to, że ja... Tu jest USB 300... Tak, może być. I z tej, i z tej. Zaraz nam się pojawi nasz ten. Na chwileczkę to zamkniemy, żeby się odświeżyło. Dam nie skanuj, bo ja już go tyle razy skanowałem, że nie ma takiej potrzeby. Proces zaczniemy jeszcze raz, powtórzymy, skoro nie mieliśmy tego pliku tam, gdzie chcieliśmy. Restaurujemy bazę danych, nazywamy ją emocje. Emocje, tą przyszłą będzie się nazywała emocje. Na podstawie pliku szukamy pliku z rozszerzeniem bak. I ten bak będzie na dysku F. Czyli na dysku, ja tu mam głęboko go schowanego. Tutaj, gdzie to mam jeszcze mam. <laughs> Muszę spojrzeć, gdzie ja go schowałem z kolei. Aha, jeszcze tu muszę wejść. No dobrze.
I tu mam pliki bak, prawda? Zachar bak. I to jest, wskazujemy ten plik i dajemy mu OK. Zaznaczamy tu ten, że ten plik to jest właściwy i dajemy OK. I teraz widzimy, że on sobie otwiera tą bazę danych. Na podstawie, bez tego pliku bak nie ruszyłby pan w ogóle. Przez tą czynność trzeba raz przejść. Potem już nie będzie tego pan w ogóle robił. To jest jednorazowa czynność. Oczywiście dla takich zaawansowanych może pan tą bazę zlikwidować i na podstawie czystego pliku, tego, który tu teraz daję, zostawię go panu, zaraz go skopiujemy i damy go do panu, chociaż nie, pan ma pan plik, ma pan plik. To jest czysty plik, w którym nie ma pan żadnych zawodów. One dopiero się będą w tej bazie pojawiały, tak? I jest sukces, tak? Koniec. Teraz jak go rozwiniemy, no to już jest baza emocje. Więcej panu pokażę. Ona już będzie miała tabelę. Wszystko.
I wystarczy jedna baza danych, tak?
Jedna. Do 1000 zawodów. Ona będzie tylko dodawać, dodawać. Najczęściej to jest tak, że nowy użytkownik bawi się przyrządem, zanim wystartuje do pierwszych zawodów. I w wyniku zabaw tworzy ze 30 do 40 zawodów fikcyjnych i one niestety jak gdyby przybywają do bazy danych. Tak? Zgadza się pan ze mną?
Tak, ale można je skasować.
Tak. Droga jest taka, przy tym od razu mogę wspomnieć, że będzie pan robił to samo, co tylko odwrotnie. Czyli wchodzi pan klika pan na emocje, prawym klawiszem naciska i niestety delete, tak? Usuwa pan tą bazę. Ja tego nie będę teraz robił, ale jest taka ścieżka, czyli usunie pan tą bazę won.
Ale można poszczególne te pozycje?
Nie, bazę.
Całą bazę.
Tak, całą bazę. Czyli proponuję w przypadku nowego użytkownika, że będzie się pan bawił przez do pierwszych zawodów i wszystko pan skasuje, usuwając tą bazę. I ponownie pod tą samą nazwą może pan znowu na bazie czystego pliku bak ją otworzyć. My tego oczywiście teraz już nie będziemy robić. Wejdziemy natomiast w pewne rzeczy, które chcielibyśmy, w tak zwany dział security. On jest bardzo ważny, bo tu musimy sprawdzać, czy mamy swojego użytkownika SA, widzi pan, jest tutaj, ale też jest Asus Piotr. I to są wszystko ważne rzeczy, czyli SQL przyjął te ustawienia dla tego komputera. Tu jest w porządku. Warto jeszcze czasami sobie tutaj zaglądać na właściwości. Jak coś nie gra, paszport jest ukryty, więc jak pan tu nie widzi RFID, to nie oznacza, że tego nie ma tu. On tak po prostu wyświetla. Ma tu kilka ustawień, trzeba patrzeć. Public, administracja, tutaj z kolei Pierwszy raz zawsze się tak dłużej rozwija. Patrzymy, czy ta baza nasza tu istnieje. Ona jest, widzi pan, pojawiła się emocje. Oprócz tego ja mam cały zestaw tak zwanych zrzutów ekranów właściwego ustawienia tej bazy. Czyli ja też je tam umieszczę. Czyli dosłownie krok za krokiem można sobie sprawdzić, czy to są właściwe ustawienia. Czyli tutaj jest mniej więcej dobrze. Loginy, rola, to tutaj niewiele mamy do zrobienia i tu nic nie zmieniamy. Natomiast credentials to są inaczej mówiąc hasła. Na razie nie ma żadnego hasła. My musimy wprowadzić te hasło, tego RFID-a, tak? I teraz jak nazwiemy? Napiszemy tak SA, identyfikacja. Tutaj dodamy go zaraz, zaawansowane. Znajdź teraz. Piotr Asus, sprawdzimy jeszcze. Widzi pan, od razu tutaj się wszędzie pan pojawia i to trzeba poustawiać, tak? Dajemy OK, Piotr Asus, dajemy OK. I ten paszport, tak? RFID, potwierdź hasło, RFID. Dobrze, dajemy OK. Pojawił się już ten użytkownik SA z hasłem RFID, tak? W zasadzie mamy skonfigurowaną bazę do pracy. Jeszcze będąc już w tej bazie, to jeszcze klikniemy, jeszcze zobaczymy, przy okazji pokażę, jak się wchodzi do tej bazy dla pewnych rzeczy. Czyli, aha, to nie, to nas nie interesuje, emocje. Wchodzimy do, tutaj właściwe rzeczy znajdziemy, czyli jak pan widzi tutaj tabelę konkretną, no to klikamy na nią prawo i chce pan widzieć ją fizycznie, jak ona wygląda, co w niej jest, to klika pan 100 rows, czyli 100 wierszy wyświetl. Ale tutaj raptem jest tylko, bo to dotyczy tagów, inaczej chipów, czyli numer EPC to jest taki specjalny szesnastkowy numer przypisany i tak dalej, i numer startowy. Ale na przykład jak pan kliknie prawym przyciskiem myszy na Select Top 100 Rows dla czytnika bramki, to tu już pan więcej zobaczy, jak to wygląda. Ta baza jest puściutka, ona nic jeszcze nie odczytała, ale tu pan będzie widział to, co Wcześniej mówiłem, będzie pan widział numer chipa, numer zawodnika, o której godzinie pierwszy odczyt, potem jakiś powtarzający się, tu cała informacja o odczytach jest. Jest to o tyle ważne, że czasami człowiek chce sprawdzić, co się działo, bo sam program odczytuje tylko te chipy, które mu program pozwala, tak? Czyli po pięciu, wszystko co się między zerem a pięcioma pierwszymi minutami działo, to w programie pan tego nie będzie miał odczytanego, tak? Ale tu pan zobaczy wszystko i to jest takie narzędzie, może nie dla zaawansowanych, ale bardzo przydatne, gdyby szukać, dlaczego coś mi gdzieś zniknęło, tak? Teraz zrobimy coś takiego, że wyłączymy bazę na chwilę i spróbujemy już ją włączyć w nowym systemie, tak? Czyli przez autentyfikację na S-server właściwy. Wpisujemy ten RFID,
Login.
a nie, login, SA, przepraszam. SA, użytkownik SA, czyli System Administration i tu piszemy RFID. OK. Zaznaczymy sobie, żeby nie mieć potem już tego. A coż ty mi jeszcze prosisz? A widzi pan, jeszcze coś takiego. Żeby nowe ustawienia zadziałały, trzeba zresetować serwer. Czyli wejść jeszcze zwyczajną drogą, connect, ale wtedy prawym przyciskiem na nazwie serwera i każemy mu się zrestartować, bo on cały czas w tle tam działał. I on teraz na chwilę się wyłączy. Potwierdzamy, że wolno mu to zrobić. I on wyłącza się, potem za chwilę podejmuje nową, z nowymi ustawieniami pracę, tak? No i zakładam, on się już tutaj jest na tych ustawieniach, więc teraz go wyłączymy na chwilę, spróbujemy. Jeśli jakiegoś błędu nie mamy, to teraz powinien nam ruszyć spokojnie. Jeszcze raz. SA i tutaj damy RFID. Zaznaczamy, żeby pamiętał i spróbujemy. Co on nam tu jeszcze chce? Nie SQL Express. Login file user. Dobrze. Musimy jeszcze znaleźć tutaj. Tutaj jeszcze żeśmy jednej rzeczy nie zrobili jednak. Włączymy go w trybie ogólnym. I jeszcze raz się przyjrzymy pewnym rzeczom w security. Login. Login.
Przyjrzymy się jeszcze raz. A tu żeśmy nie zaglądnęli wtedy, a powinniśmy wszystko przeglądnąć. I tu jest tak, Piotr jest tu dobrze. Tu jest Master Database. Master to Rules is Public Administration. Tutaj co tam będzie miał? No tak, tutaj w ogóle rzecz nie zaznaczone jest, widzi pan? Emocje. Dobrze. Tu nie ma nic ciekawego. Enabled Grant, OK. Jeszcze raz tutaj wejdę na rolę. Tak jest, emocje. OK. Znowu musimy wyłączyć. Tak. Włączymy go jeszcze po staremu, ale musimy go zrestartować. Jest. Przy czym, no, jeszcze raz mówię, nie warto. Teraz już go wyłączymy całkowicie i spróbujemy wejść nową metodą. Jak nie będziemy mieli błędu, to powinniśmy wejść. SA.
I czy to ma znaczenie, którą ścieżką się wchodzi?
No tak, tak, bo to nie dotyczy konkretnej bazy to wejście. To jest istotne dla ustawień programu czas pomiar, który się łączy z tą bazą, bo on tylko może się łączyć z konkretną bazą i przez hasło.
Mhm.
Ciągle jednak mi wrzuca coś. Czemu on mi to rzuca? Dobrze, żeby nie przedłużać i męczyć.